Sobota grają wszystkie ligi w Europie, gra też Ekstraklasa. Fuksiarz wciąż rozdaje pieniądze. Damian Smyk, kłaniam się na kanale Weszło Fuksem. Jak co tydzień, właściwie jak co dzień możecie dostać pieniądze od Fuksiarza. Recepta jest prosta, sposób na to jest bardzo prosty. Wchodzicie w link, który macie podany w opisie, rejestrujecie się z tego linku i Fuksiarz daje wam 25 zł freebeta za darmo, za to, że zostawicie depozyt i założycie konto, więc myślę, że całkiem spoko deal. Ode mnie dzisiaj dwa zdarzenia ekstraklasowe i ode mnie też konkurs. Konkurs, w którym będziecie mogli wygrać 50 zł freebeta. Wystarczy, że w sumie o tym, co wystarczy, powiem wam na końcu. Pamiętajcie o tym, że 25 zł dostajecie od Fuksiarza przy rejestracji z linka, który macie w opisie. A teraz kupony. Kupony, coś, co kręci nas najbardziej, a kupony na Ekstraklasę. Ja dzisiaj stawiam dwa mecze i stawiam na mecz Warty Poznań z Jagiellonią Białystok. Warta Poznań, najsłabsza drużyna domowa tego sezonu. Warta Poznań nie gra dobrze w Grodzisku Wielkopolskim. Warta Poznań nie może grać u siebie w Poznaniu przy Drodze Dębińskiej. Gra w Grodzisku Wielkopolskim, nie wychodzi jej to najlepiej. Natomiast Jagiellonia oczywiście potknęła się. Właściwie potknęła to duże niedopowiedzenia. Jagiellonia skompromitowała się w starciu pucharowym z trzecioligową z drużyną Lechii Zielona Góra. Odpadła z rozgrywek, ale w Ekstraklasie radzi sobie nieźle. Nie przegrała od dość długo, już 8 albo 9 spotkań w Ekstraklasie bez porażki i myślę, że ta passa zostanie podtrzymana. Jagiellonia będzie chciała się zrehabilitować. Jagiellonia jedzie na stadion zespołu, który niby grał u siebie dość rzetelnie, natomiast nie może zapunktować. Dlatego ja stawiam na to, że w tym meczu padnie remis lub wygra Jagiellonia i takie zdarzenie znajdziecie w zakładce pozostałe, więc x1, właśnie x2 i że w meczu padnie powyżej 1,5 gola. Takie zdarzenie w Fuksiarzu po kursie 2,02, czyli muszą wystąpić dwa warunki. Musi być remis lub zwycięstwo Jagi i do tego w spotkaniu musi paść powyżej 1,5 gola i do tego dorzucam sobie taki typ. Stawiam jeszcze na mecz Pogoni Szczecin z Piastem Gliwice. Pogoń Szczecin też ostatnio dostała manto, z tym, że w Ekstraklasie od Stali Mielec, natomiast Pogoń wyjazdowa i Pogoń u siebie to są dwa różne zespoły i myślę, że Pogoń stać na to, żeby pokonać Piasta, zwłaszcza że Piasta no nie da się w ostatnim czasie oglądać, tak jak przez wiele lat już właściwie, bo Waldemar Fornalik prowadzi ponad 5 lat Piasta Gliwice. Chwaliliśmy Piasta, to głównie chwaliliśmy za wiosnę, jesienią wyglądało to różnie, No właśnie nie różnie, wyglądało to po prostu słabo i nadal wygląda słabo także w tym sezonie, dlatego ja stawiam na to, że Pogoń w tym meczu wygra. Stawiam na portowców i stawiam podobnie jak w tym meczu Warty z Jagiellonią, że w meczu będzie powyżej 1,5 gola. To wszystko za 5 dyszek, do wyciągnięcia jest 191 zł. No i oczywiście mamy też konkurs dla Was, konkurs, o którym powiedziałem. Typujemy dzisiaj wynik tego drugiego meczu, o którym mówiłem, czyli Pogoń, Szczecin, Piast, Gliwice. Dajcie znać w komentarzach, jaki obstawiacie wynik i kto strzeli gola. W gazie jest Almqvist, w gazie jest Grosicki, ale może zaskoczy Wilczek, może Arkadiusz Pyrka strzeli gola, więc obstawiajcie wynik, obstawiajcie strzelca. Dla trzech najlepszych i najszybszych typerów Fuksiarz ma freebet w wysokości 50 zł, zatem 25 zł przy rejestracji. Czterokrotna stawka w przypadku wygranego kuponu, jeżeli postawicie tak jak ja i jeżeli nam wejdzie. I do tego 5 dyszek dla najlepszych typerów w meczu Pogoń, Piast. Ja się kłaniam, życzę Wam miłej soboty i do zobaczenia jutro, bo z tego co widziałem w ramówce widzimy się jutro też na kanale Weszło Fuksem. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę, bo to też napędza nasz kanał.